No niestety, ja przepraszam w ogóle wszystkich za te... My w dalszym ciągu, proszę państwa, czekamy, aż wy usiądziecie, bo chodzicie w dal, tam bez sensu, naprawdę. Stąd to widać dobrze. To już jest nie organizacja, tylko jest kalectwo. Właściwie to jest kryzys, można powiedzieć, tak wygląda. To jest kryzys.
A co to jest kryzys?
Brat Ramzesa, kolega nie słyszał, nie? Gdzie kolega <laughs> kończył prawo, gdzie?
Ja kończyłem Sorbowit.
To się czuje, a czym popijał? <laughs>
A co kolega kończył?
Ujoty.
Jakie ujoty?
No te ujoty, tojoty takie zresztą. Nie fascynujmy się Japonią, bo to już dochodzi do wariacji, słuchajcie, z tą Japonią, no.
A dlaczego się nie mamy fascynować Japonią, kolego? Ja znam jednego człowieka, który powiedział, że my możemy sobie drugą Japonię zrobić.
Ja... No, żeby Kambodża nie wyszła, kolego. No, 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 no. Jedziemy. Przy okazji chcieliśmy gorąco i serdecznie wam przekazać najserdeczniejsze pozdrowienia od Prokuratury Generalnej. Od Sądu Najwyższego.
I ostatecznego.
Osa... Jakiego?
Ostatecznego.
Jakiego? Co to jest?
No, Bóg.
A, no. No Bóg, Bóg, no Bóg. To się mówi... Jak to się mówi? Między Bogiem a prawdą. Proszę Państwa, serdecznie proszę... No. Tak się mówi.
No.
Witamy gorąco, teraz uwaga, ławników, sędziów śledczych, biegłych, świadków Jehowych. Witamy korespondentów i obserwatorów Trybuny Ludu Neues Deutschland i Rudego Prawa. Są.
Piszcie, piszcie, dużo piszcie, byle to nie odbiegało od prawdy.
Tak, proszę państwa. Słuchajcie, yy, aha, jeszcze witamy. Gdzie oni są? Są na pewno. Obrońców starego porządku, którzy mają ostatnio duże kłopoty z, elementarzem, z elementem. Słuchajcie, krótko mówiąc, witamy wszystkich gorąco i serdecznie w Opolu w ostatnich dniach wolności.
W ostatnich dniach wolności.
Chciałbym, chciałbym... Ty, klawisz, słuchaj. Ty się przestań zachowywać, jakbyś miał jutro na wolność wyjść, tej. Dostaniesz dwadzieścia pięć, to...
No to nawet ja cię z tego nie wyciągnę.
Ja chciałem koledze mecenasowi powiedzieć jedną sprawę, że jak my nie rozwiążemy do końca roku problemów żywienia narodowego, to nam będzie groził kanibalizm. Pojawią się ludojady pierwsze. Wtedy kolega mecenas na siebie niech uważa. Jest lekko podsuszony. <laughs> Pójdzie jako kabanosik.
Ja mogę być zwyczajna.
A i tak kolegę zjedzą.
Ale zwymiotują zaraz. Przejdę reinkarnację. Ale kiedyś tak nie było. Wiecie co, dziadek mi opowiadał?
Mój nie zdążył.
To ma... A nie kolega mecenas słucha, no, współczuje. Widać, że u was to rodzinne jest.
Szybki był.
Szybki.
Też włożę łopatę w bagażniku.
No, bardzo dobrze. Ja mówię, że były takie momenty w naszej historii, o których się nie pisze jeszcze, ale możemy już opowiadać. Na przykład przed narodzeniem Mieszka Pierwszego, ten cały okres przeanalizujmy od początku. Jako naród, jak pamiętacie, byliśmy poganiana, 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 poganiani.
Poganami.
No cholera, no przecież. Pog- no wiecie, o co chodzi, no. Były takie czasy, że ludzie w nic nie wierzyli.
Jak dzisiaj.
Zup... <laughs> No bo ja leżeli, byczyli się.
Kamienie upali.
Mam... <laughs> Orzechów nie było, no.
No jak dzisiaj.
No. Ale to się skończyło, poszła plota w naród, że na południu Polski pojawi się Mieszko. No nie wiedzieli kto to, więc zaczęli gadać. Mieszko, to co on Mieszko, jeszcze nie mieszkam, to jak on tutaj Mieszko? Ja dwadzieścia sześć lat czekam, nie mieszkam. No ludzie, wiadomo, no. Dopiero jak podali życiorys w gazetach, okazało się, że on był działaczem już, prawda, aktywnym, tam energicznym, on tam działał w latach.
No do zbowidu należał.
Tam on, ta... Był taki syn kolejarza i szwaczki. I jak tylko wykapował, że żeby być kimś, to trzeba mieć biedną rodzinę. Zaczął tak pomagać innym, że w niedługim czasie wszystkie rodziny były biedne. To takie, no, to...
A co też kolega prokurator wygaduje, no? Jak ten dziadka, kolegi dziadka, ten, ten dziadek czytał tę historię, to chyba mu się kartki posklejały.
Co, co, bo, bo, bo co?
No, no bo Mieszko był pierwszy, a potem był Edward.
My musimy... Kolego mecen... Chwileczkę, chwileczkę, kolego mecenasie. Jak kolega nie wie, o czym mówimy, to się kolega nie wtrąca. No, my jedziemy na skróty sobie. Od Mieszka Pierwszego do Mieszka Pustego. Po prostu, ciąg. No. Nie wiem, czy niewiasty zgromadzone czytały, jakie numery robił Mieszko, jak był kawalerem. Czytały się to, nie? Nie? Oj, co ten Mieszko robił? Chodził taki nagrzany, napalony, ludzie.
Szablisko mu dyndało, tak.
On miał... Kolego mecenasie, nie pora leczyć kompleksy teraz, dobra?
Nie moje.
Tym bardziej, no. Słuchajcie, chodził taki nagrzany, napalony, tutaj leżał sobie w hałasie do dwunastej.
W szałasie.
Takie.
Kolego, w hałasie leżał. Hałas się zrobił i leżał.
A skąd kolega wie, że on do dwunastej spał?
No to nie o, <laughs> nie o to, dobra, od siódmej do piętnastej, no.
A przecież oni wtedy zegarków nie mieli.
A skąd kolega wie? A skąd wiesz? No skąd? Historyk sztuki się znalazł, patrzcie. Taka Stasia prawie, zobacz już, no. Jeszcze... No. No znają, rodzina siedzi. <laughs> Nie wolno tak argumentować, proszę, niech, niech kolega mecenas zostawi te zegarki w spokoju, bo ja tu zwariuję zaraz, no. Się czepił jak rzep psiego ogona zegarków. Nie wolno tak argumentować, bo nikt tego nie wie, czy oni w tych czasach mieli już zegarki, czy nie. Nikt tego nie wie. Nasi słynni grzebolodzy nie wykopali żadnego, to nie wiadomo. A może mieli zegarki i co? Może nie te szwajcarskie, może te lepsze. To nikt tego nie wie.
Ale oni nie mieli zegarków,
No zadzwonię do kata, łeb urwie panu, naprawdę, no. A skąd kolega mecenas wie?
bo u komunii nie byli.
Kolega mecenas... <laughs> Kolega jak coś chlapnie... No jak się czują teraz ci, co mają zegarki? Jak się czują?
Komuniści.
Jak... Dobra? Ale chciałem powiedzieć, że jednak opracowaliśmy teraz w tej chwili z kolegą mecenasem własną koncepcję wyprowadzenia kraju z kryzysu. Słuchajcie, jaka prosta.
Tylko nie mówcie nikomu, no.
Tak, słuchajcie, nie, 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 nie.
Niech się męczą jeszcze.
Niech oni tak. My mamy własną. Żeby wyprowadzić kraj z kryzysu, trzeba zrobić ściepę narodową.
I kupić bombę atomową.
My mamy... Tą bombą trzeba polecieć nad Arktykę, nad biegun północny, nad te wieczne lody i tamte bombę... Nie.
Sru.
Kolego mecenasie, kolega jest tutaj, nie jest u siebie. Tak, góra lodowa wzbije się w powietrze, nabierze prędkości i z całej siły uderzy w Szwecję.
Sru.
Szwecja się oderwie, ślizgaczem przez Bałtyk przeleci i w nas. Ty.
Sru.
My wyskoczymy, a Szwedzi będą na naszym miejscu. I jak po trzydziestu sześciu latach se dadzą radę, to my wtedy wszystkich przeprosimy i wrócimy na swoje miejsce. A jak nie, to mo...
To sru.
Co kolega marudzi pod nosem w ogóle, może powiedzieć?
Nie marudzę, tylko mówię skrótem.
No to jakim skrótem?
No sru.
Co to jest?
Socjalistyczna reforma ustrojowa.
A no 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 no. To trzeba.
Szefie, jest coś do roboty?
No. Nie ma. Jeszcze nie ma.
No, a kryzys jest.
Jest.
To ciekawe.
Pewnie. Robotny.
Co?
Ty.
Hmm.
Ludzie w mieście gadają.
Tak? Na wsi też już mówią.
My ma... Nie, kolega nie wie, o czym mówię. Mówię, że ludzie w mieście gadają.
Tak?
Hmm? Gadają, że jak do końca lipca się to wszystko nie uspokoi, nie? Jakby, jakby, jak to wszystko my, nie? Naród, ludzie, nie? Ten, to jak to...
Mhm. A do tego lipca co będzie?
A do którego, no? Jak to się nie uspokoi, już mają tak zrobić, tak już mają zrobić, tak już mają zrobić. No.
Kolego?
Jak, jak, e?
A ja słyszałem, że jak to się nie uspokoi,
Hmm.
to oni mają tak zrobić, oni to mają tak zrobić, tak mają zrobić.
E, ja. Nie, nie, nie. Nie. Takie sny miewam, mecenasie. Nie wiem, czy świadkowie mogą, czy ktoś tłumaczy sny? Słuchajcie, śniło mi się ostatnio tak, że śpię.
Na śnie.
Na śnie. Okno otwarte i za oknem słyszę takie... I takie tak... Podbiegam do okna, otwieram i patrzę, idą.
Kto?
Lata pięćdziesiąte.